Sylwia Sobczyk. Sen. Czyta Bogdan Dmowski. W moim śnie stoję, wpatrując się w blask promieni słońca. Stąpam bosymi stopami po gorącej ziemi. Idę z wiatrem, promykiem wplecionym w mych włosach. Przyglądam się światu z poezji nieograniczonego snu, bezgranicznej wolności, samoistnej mądrości. Zamykam oczy, troskliwie chroniąc moją duszę, żeby jej nie rozedrzeć na strzępy widokiem tak wspaniałym, tak ponętnym. Jakże wrażliwa jest dusza poety, który chłonie tą chwilę całym ciałem, wszystkimi zmysłami, bezwzględnie.